Czy słyszałeś o strzyga? Niewiele osób wie o istnieniu tego stworzenia, które celowo zostało pominięte w najbardziej znanych opowieściach mitologii słowiańskiej. Ale dzisiaj odkryjemy tę mroczną tajemnicę. Przygotuj się na poznanie historii wampirzyca, czarownica, tradycja, ta sama próbowała ją pogrzebać i zapomnieć. Kobieta przeklęta przez naturę, budząca strach wśród żywych i unikana nawet przez zmarłych. Zanim przejdziemy do sedna tej legendy, nie zapomnij zasubskrybować kanału. W ten sposób zapewnisz sobie miejsce w kolejnych mitologicznych podróżach pełnych bogów, potworów i historii, które czas próbował wymazać. To szybkie i bardzo pomocne. A teraz przejdźmy do konkretów. Klątwa narodzin. Znak krwi. W wiosce ukrytej wśród mglistych wzgórz i gęstych lasów Europy Wschodniej, w czasach, gdy niebo wciąż uważano za królestwo bogów, a wiatry przenosiły sekrety od czarownicy do czarownicy, narodziło się dziecko. Ale nie było to zwykłe dziecko. Poród był trudny, krwawy i dłuższy niż jakakolwiek położna w tym regionie kiedykolwiek musiała znosić. Starsze kobiety ze wsi szeptały modlitwy, gdy niebo ciemniało, chociaż była już godzina południowa. Kiedy dziecko w końcu opuściło łono matki, cisza była bardziej przerażająca niż jakikolwiek krzyk. Dziecko miało dwa serca, bijące jak nierówne bębny. Wydawało się, że jego klatka piersiowa wibruje, jakby coś próbowało wydostać się z jej wnętrza. Co więcej, miał dwa komplety zębów, ostrych i gotowych do ataku, chociaż nigdy nie ugryzł piersi swojej matki. Położne, blade, wymieniły spojrzenia. Jeden z nich odsunął się i uczynił znak krzyża. Wśród starożytnych ludzi mówiono, że gdy dziecko rodzi się z dwa serca i dwie dusze, nie była po prostu człowiekiem. To były drzwi. Przejście między światem żywych i światem umarłych. To, co stało przed nimi, nie było po prostu dziewczyną, to był omen. Wyczerpana matka próbowała ją objąć, lecz nawet ona się zawahała. Ojciec, chłop o zrogowaciałych dłoniach, spojrzał na córkę, a potem na drzwi. Nic nie powiedziałem. Nie było potrzeby. Strach już przemówił za niego. W tym regionie podobne historie nie były niczym nowym, ale zawsze je tuszowano. Dzieci takie zabierano w środek lasu i pozostawiano tam jako ofiarę, aby chronić wioskę przed złem. Niektórzy mówili, że te dzieci umarły. Inni przysięgali, że wrócą, z pustymi oczami i głodną duszą. Ale tym razem coś było inaczej. Matka, mimo że prześladowana, postanowiła zostać z córką. Nadał mu nazwę, mimo że było to sprzeczne ze zwyczajem. On się nią opiekował, ale reszta wioski nie zapomniała. Z upływem dni wokół domu zaczęły pojawiać się martwe, małe zwierzęta. Mleko kwaśniałoby w ciągu kilku godzin. Psy szczekały nocą, wpatrując się w przestrzeń. A dziecko nigdy nie płakało. Oglądałem, zawsze uważny, ale z oczami zbyt ciemnymi jak na kogoś tak małego. Starsi zaczęli jej unikać. Szeptali, że ta dodatkowa dusza, ta druga esencja w dziecku, nie jest człowiekiem. To było fragment śmierci, przytwierdzony do ciała przez jakiś starożytny błąd. Dług, który prędzej czy później natura i tak ściągnie.
Nie wybierała, żeby się taka urodzić, ale w tym świecie być innym oznaczało być przeklętym. A to, co zaczęło się jako dziwny poród, wkrótce stało się tragedią, której nikt nie mógł zapobiec. Odrzucenie i samotność. Dziewczyna, która dorastała w cieniu lata mijały. Dziewczyna, której nadano imię Chciałbym, dorastał na marginesie życia codziennego. Jej włosy były czarne jak bezksiężycowa noc, a jej oczy... Och, jej oczy zdawały się widzieć rzeczy, których nikt inny nie potrafił dostrzec. Rzadko się uśmiechał, ale gdy już to zrobił, coś mroziło serca otaczających go ludzi. Jej ładna twarz skrywała coś, czego nikt nie odważył się nazwać. Inne dzieci we wsi nie bawiły się z nią. Kiedy Mila podeszła, śmiech ucichł. Matki zawołały swoje dzieci do domu, a dorośli odwrócili wzrok, udając, że nie widzą. Stopniowo zaczęła rozumieć. Nie było mile widziane. Kobiety z wioski szeptały sobie przy ogniskach historie. O dziwnych oczach, które nocą zaglądały przez okna. O cieniach przechadzających się między stodołami. O snach, w których zimnoskóra dziewczyna patrzyła na nich, gdy spali. I prawie zawsze, gdy pojawiał się taki raport, ktoś pukał trzy razy w drewno, jakby chcąc odgonić zło. Jedyną osobą, która nadal rozmawiała z Milą, była jej matka. Ale nawet ona wyglądała na zmęczoną, jakby ciężar decyzji o utrzymaniu córki przy życiu powoli wysysał z niej energię. Bywały noce, gdy kobieta budziła się z krzykiem, mówiąc, że czuje, że coś porusza się w domu, nawet gdy Mila spała zaledwie kilka stóp dalej. A może to ona się przeprowadzała. Mila z kolei zaczęła słyszeć różne rzeczy. Słabe głosy, niczym szepty w liściach drzew, wołały ją. Wypowiadali jego imię, chociaż nikt inny tego nie zrobił. I po raz pierwszy nie czuła się samotna. Coś tam lub w niej zdawało się rozumieć, jak to jest żyć w świecie, który ją odrzuca. Ale samotność nie tylko kształtuje charakter, skręca duszę.
A dusza Mili, ta druga dusza, która narodziła się razem z nią, rosła w ciszy. Było jak śpiące zwierzę, czekające. To właśnie na tym etapie pierwsze zgony zaczęło się. Pojawiły się kurczaki z wykręconymi szyjami, jakby coś wyssało ich wnętrzności. Psy bez przerwy szczekały przed domem, w którym mieszkała Mila. Starszy mężczyzna ze wsi, który kiedyś pluł w jej stronę i nazwał ją dziwadłem, zmarł we śnie, z twarzą zamrożoną w krzyku, którego nikt nie zrozumiał. Nikt nie obwiniał jej bezpośrednio, ale wygląd mówił wszystko. Wkrótce bramy zamknięto o zmierzchu, a dom Mili stał się martwym punktem na mapie wioski. Otaczał ją las. Zapadła cisza. A w środku głód rósł, ale nie był to głód jedzenia. Odrzucona przez świat żywych, Mila zaczęła słuchać połączenie z drugiej strony. Pierwsza śmierć. Kiedy ciało śpi, ale dusza się budzi. Czas posunął się do przodu. Mila była wyższa, cichsza, bledsza.
Matka zachorowała i powoli wygasła, niczym świeca wypalająca się od środka. A potem pewnej zimowej nocy ona umarła. Sam, bez nikogo. Dla innych było to tak, jakby ostatnia ludzka więź łącząca dziewczynę została zerwana. Teraz Mila była po prostu obecnością. Postać na szlakach, szelest wśród drzew. Krótko po śmierci matki coś zaczęło się zmieniać. Mila zachorowała. Wysoka gorączka, która spowodowała u niej majaczenie. Sąsiedzi twierdzili, że to kara boska, że samo niebo postanowiło położyć kres klątwie. Przez trzy dni nie jadła, nie odpowiadała na wezwania i ledwo oddychała. Czwartego dnia ona umarła, albo raczej część jej umarła. Została pochowana w płytkim grobie, daleko od miejskiego cmentarza. Nie chcieli jej pochować razem z innymi. Pochowali ją tak, jak chowa się niebezpieczne zwierzę, gdyż obawiali się, że ziemia, gdy ją przyjmie, zbuntuje się. Ale nikt nie wiedział, że Mila nie miała tylko jednego serca. Nie tylko dusza. Gdy jego ciało leżało pod zimną ziemią, druga dusza się budzi. Ten, który zawsze żył w ciszy. Ten, który nie znał litości, więzów, przebaczenia. Zapomniana dusza, duszona przez lata bólu, odnalazła nowy cel. Ona oddychała, nawet jeśli jej ciało nie. A oczy Mili, a raczej to, co z niej zostało, otworzyły się spod ziemi. Kopała palcami, rozrywając drewno trumny, czołgając się przez ziemię jak głodny robak, kierowana czymś starszym niż jakakolwiek klątwa, chęć istnienia. Ale świat, do którego powróciła, nie był już taki sam. I ona też już nie była Milą. Śmierć ją odmieniła. Ciało było zimne, lecz jego zmysły były bardziej wyostrzone niż kiedykolwiek. Widziała w ciemności. Już z daleka mogłem wyczuć puls ludzi. I nowe pragnienie ją ogarnęło. Nie dla jedzenia, ale dla życia, dla duszy żyjących. Mila umarła i strzyga urodził się. Tej nocy niebo na moment zrobiło się czerwone. Dziwny wiatr wiał przez góry. A starsza kobieta, ta sama położna, która była przy porodzie, obudziła się drżąca i powiedziała, że coś starego wydostało się z ziemi. Nikt w to nie wierzył. Ale tamtego ranka pierwszy człowiek zniknął bez śladu. Przemiana w łowczynię. Pragnienie tchnienia życia istota, która wyłoniła się z dołu, nie była już człowiekiem, ale nie była też całkowicie martwa. A strzygajak, szeptali starożytni w zakazanych opowieściach, był istotą znajdującą się pomiędzy światami, jedną nogą stojącą w krainie żywych, a drugą na progu tego, co poza nią. Chodziła jak człowiek, ale poruszała się jak cień. Poszło szybko, cichy i głodny. Ale jego głód był inny. Nie zadowoliła się chlebem ani mięsem. Strzyga chciał tego oddech życia, co ucieka przez usta, gdy ktoś wydaje ostatnie tchnienie. Tym się karmiła, esencją z duszy.
Pierwsze ofiary nie czuły bólu. Przynajmniej nie ból fizyczny. Obudzili się w środku nocy z uczuciem, że ktoś ich obserwuje. Ciężar na piersi, szept do ucha. A potem pustka. Kiedy się obudzili, byli bladzi. Mieli głębokie cienie pod oczami i matowe oczy. Oddychali z trudnością. Lekarze wiejscy byli zdezorientowani i nazywali to chorobą duszy. Ale był pewien schemat. Wszyscy o tym marzyli: postać kobieca. O bladej skórze, czarnych włosach i oczach ciemnych jak studnia bez dna. Oglądała ich we śnie, a potem podeszła. Tak blisko, że mogli poczuć jej zimny oddech. Wpatrywała się w nie przez długie minuty. A gdy jej usta się otworzyły, nie wolno było mówić. Miało być do bani. Strzyga nie tylko wysysała energię. Ona wzięła coś, czego nie można odzyskać. Każdy, kogo dotknęła, zostawał wewnętrznie złamany, jakby część jego duszy odeszła na zawsze. Stała się łowca esencji, poruszając się w cieniu, wybierając swoją ofiarę z opanowaniem doświadczonego drapieżnika. Jego zmysły się wyostrzyły, słyszał bicie serca z daleka, czuł zapach strachu, a co najgorsze, nauczyła się zmieniać kształt. Czasami widywano ją jako wronę siedzącą na dachach. Inni, niczym czarny kot o błyszczących oczach, zawsze znajdowali się w pobliżu domów, w których stan zdrowia chorych się pogarszał.
Ale prawie nigdy w prawdziwej formie. Tę jedną zarezerwowała na ostatni moment, kiedy spojrzała ofierze w oczy i nie mówiąc ani słowa wziął to, co chciał. Wieś, niegdyś cicha, stała się miejscem szeptów i pospiesznych modlitw. Ludzie zaczęli spać w grupach. Zabezpieczyli okna solą i powiesili na drzwiach ząbki czosnku. Jednak żaden rytuał nie był w stanie powstrzymać strzygi. Ona wracała, zawsze wracał. A teraz nie tylko jadła, ona pamiętała. Pamiętała tych, którzy ją obrażali, o tych, którzy ją odrzucili, o tych, którzy ją żywcem pochowali. Strach się rozprzestrzenia. Legenda, której nikt nie ośmiela się opowiedzieć od chwili, gdy strzyga wyłoniła się z ziemi, coś zmieniło się w powietrzu. Wyglądało to tak, jakby czas nocą zwalniał, jakby sam wiatr ostrożnie poruszał drzewami. Wieś, która kiedyś spokojnie spała pod kocem gwiazd, teraz żył w ciągłej gotowości. Nikt już nie odważył się wypowiedzieć jego imienia na głos. Powiedzieli, że samo wspomnienie o nim wystarczyło, aby zwrócić jego uwagę. Ale wszyscy wiedzieli, że ona tam była. Ślady jego obecności nie były widoczne, nie zostawiła krwi. Jego ataki były ciche, niczym zimny powiew przenikający przez skórę. Ludzie zaczęli chorować bez wyraźnego powodu. Najbardziej religijni twierdzili, że to kara boska. Jednak najstarsi wiedzieli, to była ona, a strzyga. Pewnej nocy zniknęła młoda dziewczyna. Ciała nigdy nie odnaleziono. Kilka dni później, każdego ranka dokładnie o świcie, widziano kruka o czarnych piórach i niespokojnych oczach przelatującego nad domem rodzinnym. Innym razem silny, zdrowy mężczyzna obudził się niemy, jakby zapomniał, jak się mówi. On tylko drżał i wskazywał na okno. Z każdym dziwnym zdarzeniem napięcie rosło. Starsze kobiety powróciły, by opowiedzieć historie, o których przysięgły, że zapomną. Powiedzieli, że jeśli ktoś urodził się z dwoma sercami lub dwiema duszami i umarł bez należytego oczyszczenia ciała, wróci jako strzyga.
Dlatego ludzie zaczęli grzebać zmarłych usta pełne soli, moneta pod językiem, serce przebite kołkiem, a czasami całe ciało było odwrócone twarzą w dół, tak, że nie mogło wydostać się na powierzchnię. Ale ludzie nie chcieli głośno przyznać tego, co wiedzieli głęboko w duszy. Ta legenda była prawdziwa i przechadzał się między nimi. Dzieciom zabraniano wychodzenia wieczorem. Dzwony kościelne zadzwoniły bez żadnego powodu. Zwierzęta stały się niespokojne, gdy słońce zaszło. Sam las, kiedyś pełen życia, stał się zbyt cichy. Strzyga nie była już tylko stworzeniem. Ona była żywy strach, duch, który chodził wśród żywych i żywił się tymi, którzy ośmielili się zapomnieć. I jak każda dobra przeklęta legenda, nikt nie odważył się opowiedzieć tego w całości. Rytuały i polowania. Rozpaczliwa próba zatrzymania strzygi strach, gdy osiągnie pewien punkt, przeradza się w działanie. I dokładnie tak się stało. Z każdym nowym zaginięciem, z każdym nowym pacjentem, któremu odebrano duszę, cała wioska zaczynała się trząść. Jak ciało ogarnięte paniką. Oni już wiedzieli, byli ścigani i musieli stawić opór. Starsi, ci, którzy wciąż pamiętali starożytne szepty, zostali usłyszani po raz pierwszy od dziesięcioleci. Przywieźli z powrotem zapomniane rytuały, przesiąknięte symboliką, strachem i rozpaczą. Rytuały, aby zapobiec powrotowi zmarłych, albo zatrzymać tych, którzy już powrócili. Niektóre groby otwarto ponownie siłą. Ciała ekshumowano i palono. Innych przebijano ostrymi kołkami, zwłaszcza tych, którzy umarli w dziwny sposób lub sprawili komuś przykrość za życia. Mas a strzyga, ona nadal była luźna. Potem poszli na polowanie. Mężczyźni uzbrojeni w pochodnie, włócznie i modlitwy wyryte na skórzanych paskach zaczęli nocą patrolować lasy. Szukali jakichkolwiek śladów. Odcisków stóp, które nie należały do żadnego znanego zwierzęcia. Czarnych piór w nieodpowiednim miejscu, pozostałości świec pozostałych po mało znanych rytuałach. Ale problem był prosty. Jak upolować coś, co nie ma określonego kształtu? Strzyga nauczyła się chować, czasami jak mgła, inni jak ptak. Inne nadal przybierały wygląd zwykłych kobiet, a nawet jak mówiono kogoś, kto już umarł. Ona pomieszała zmysły, szeptało na wietrze, stworzone wizje. I nieraz. Sprawiło, że myśliwi zwrócili się przeciwko sobie. Mimo to rytuały trwały nadal. Stały się czymś więcej niż ochroną sposób na zachowanie zdrowego rozsądku. Zmarłych chowano z solą, żelazem i ziołami. Rozsypali popiół na drzwiach. Zostawili na dachach miski z mlekiem i czosnkiem. A przede wszystkim unikali wymawiania jego imienia. Bo w głębi duszy każdy wiedział, strzyga nie była po prostu stworzeniem. Była przekleństwem, a klątw nie można zabić ogniem ani stalą. Oni po prostu śpią, oni czekają i wracają. Cisza historii. Dlaczego próbowano ją wymazać? Z upływem lat noce znów stały się spokojniejsze. Polowania ustały. Rytuały straciły na sile. Ci, którzy przetrwali ciemność, wybrali zapomnienie.
I tak strzyga zniknęła z oficjalnych zapisów, popularnych piosenek, ksiąg świętych i opowieści babć.
Ale co się z nią naprawdę stało? Niektórzy mówią, że osłabiona brakiem dusz zasnęła gdzieś w lesie. Inni uważają, że nigdy nie odeszła. Po prostu się ukryła, czai się wśród żywych, przebrana za zwykłą kobietę, obserwująca, czekająca na właściwy moment, by powrócić. Istnieje jednak trzecia teoria. Bardziej niewygodne, głębiej. Mówią, że historia strzygi była celowo wymazana. Nie dlatego, że była po prostu nadprzyrodzonym zagrożeniem, ale dlatego, że reprezentowało coś, czego ludzie bali się bardziej niż śmierci. Kobieta, która nie pogodziła się ze swoim losem. Kto odmówił śmierci? Który powrócił, aby odebrać to, czego mu odmówiono. Ona nie była po prostu potworem. To było odzwierciedlenie niesprawiedliwości z powodu odrzucenia, porzucenia. Był to wynik świata, który wyklucza, który boi się tego, co inne, który woli ukrywać swoje niedogodności niż stawić im czoła. Strzyga była głosem zapomnianych, niechcianych, o tych, którzy nigdy nie mieli szansy żyć pełnią życia. I tak przez pokolenia kronikarze woleli ucisz swoją historię, nazywając to przesądem. Kościoły to ignorowały, legendy rozwodniły te teorie, książki to wymazały, ale strach, strach przetrwał, bo nawet bez imienia pamięć o niej nigdy nie zniknęła całkowicie. Jest w zamkniętych oknach przed północą, w krukach, których nikt nie odważy się spłoszyć, w szeptach, które przychodzą z lodowatym wiatrem. W strzydze trwa ono nadal, nie jako ciało, ale jak mit, który nie chce umrzeć. A teraz, gdy znasz jej historię, być może znalazła nowy sposób na życie w twojej pamięci.